Siema, tutaj Maciuś, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, a będziecie na bieżąco już bez zbędnego gadania. Zapraszam was już do oglądania. Czyli się wracamy. Ty! Ja walę, no co?
Szkoda. Wy się leczcie, ja będę prowadził, ja będę prowadził.
Ej, w ogóle...
Nice gra.
Gordy.
Nie, idę
Ja wyszedł do mamy.
Zaraz żebyś...
wyjaśnić brat Z W. Brat!
Chyba.
Tak? Tylko żebyś zaraz kopa nie dostał.
Brat!
<laughs>
Jeszcze za wygraną dają.
Siema, elo, łatwo z tobą. No. <laughs> Ja to...
Ja mam zamiar zabić Maciusia. Jebany.
Zabiłem! Zabiłem!
To będzie już dead. Dead?
Nice.
O, to dobrze.
Cztery chyba na pompę. Dead!
No,
Ho, ho.
No ja, wiesz,
Ja też.
Jeden.
dead?
No.
dziesięć?
czterdzieści osiem?
On jest solo w ogóle.
Dobra, zabijcie go.
Dead?
Shake.
Ja
Aktualnie. Dead, nie, trzydzieści trzy od upadku. Mogę, mogę go zabić, proszę?
Dead.
A, dobra.
Drugi jest obok ciebie, to co ty robisz, Igor?
Nie, nie ma.
mam siano, bo, bo ja też bym
Tak, dead.
No.
potrzebował.
dwadzieścia sześć. Rzucił go, debil.
dwadzieścia. Na lewo jest, na lewo jest, za autem.
Zabiję? Nie zabiję. Widzę.
Tu. No.
Ja jestem na blisko jak coś. Palę laser.
Lecę piaskiem, lecę piaskiem.
Tak, dead.
Los Adam.
Przede mną piaskiem.
Tak, tak, tak.
Ta, wyskoczył.
Jest na blisko. Idę, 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 idę.
O, tu jest czarda, trzech, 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 trzech.
czterdzieści pięć, krak. dwadzieścia sześć biało.
To jest snajper.
Ten full trooper taki. Idę.
Jeden krak, ta renegatka.
Idę. Mało, bardzo mało ma, bardzo mało. Zabijam. Shockwave'a chyba użyła, co nie?
Regenatka ma totalne biało, regenatka ma biało.
Ona użyła tego?
Masz.
Ona użyła tego impulsa?
Tak, tutaj, tu, tu, tutaj, tutaj, gdzie jestem, tutaj, gdzie jestem, tutaj, gdzie jestem, chodź.
Ta, impulsa, impulsa.
Pod nami ktoś jest.
Widzę ją. Widzę ją, widzę ją, no ta, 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 to chyba teammate.
sto pięćdziesiąt snajperzy tam z daleka.
Dead, dead renegatka, dead renegatka, dead, dead renegatka.
Ale ktoś tutaj jest gdzieś.
Tak, tak, no ja tam, ja tam, ja idę ją szykować, ja idę ją szykować, będziecie widzieć.
Tu leci gdzieś, leci gdzieś na mnie.
Uleczyli się już.
Nie, ja tam dobiłem, ja tam dobiłem.
Ale tu ktoś chodzi.
A, tu ktoś
Aha, to nie wiem.
Mam typa.
chodzi, on się leczył normalnie. Jakiś typ.
To ja idę szykować.
Na mnie? To chyba?
Ja szykuję, jak coś może będziecie widzieć. Bo to jest tam, tam jest chyba jej teammate.
Jest tutaj gdzieś. Dead.
Ja jestem bardzo dobry. Piasek, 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 piasek!
Dobijam ci da.
To jest dead.
trzydzieści na mnie, krak, dead.
sto pięć, sto pięć! Reniferka tam sto pięć.
Ja mam na blisko. Dwóch.
Idę, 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 idę. Idę, idę.
Krak ma Dynamo.
Krak, krak! Dynamo, no, ta, Dynamo bardzo brawo.
Dynamo ma zero.
Ja pierdzielę, ej, to jest, to jest cały team!
No.
Wybiła mnie, wybiła mnie Dynamo, Dynamo mnie wybiła.
Dobra, jestem dead, wiecie?
Podpaliłem jakby coś, uważajcie, bo podpaliłem.
Ja, potrzebuję, ja potrzebuję pomocy, ja potrzebuję pomocy, dojeżdżam je.
Pomagam ci.
Ale to laser! Jeden dead, jeden dead, jeden dead.
Krak ma, krak ma jeden, krak ma jeden. Reniferka bardzo mało.
Dead?
Le, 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 Reniferka, zabiłeś ją?
Tak, dwóch zabiłem.
Zabiję ją.
Szejkujcie.
Zresztą w tej grze.
Plus jeden, plus jeden. trzydzieści jeden white dostał.
Leję. Wyszedł do góry.
Kurde. Tak, ma? Dead?
H P.
Nice.
Szejkujcie, szejkujcie.
Spada.
Dynamo, trzydzieści pięć, krak ma.
D zero D zero.
Dead, dead.
Nice.
Dead, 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 dead. Typek na tobie, na tym lucie, bierze luta.
Wiem. Dostał.
Idę na hydra.
To jest ten, co uciekł jak coś. Ja ładuję.
Ucieka, ucieka, ucieka!
Gdzie?
Podmieniam.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy!
Dead.
Nice, nice, nice.
Nie, to była ta. Łyba bierze kamień. Dostaje, zero ma.
Na daleko, na daleko.
Łyba zero, łyba zero. Jeden hit, jeden hit, łyba za jeden hit, łyba jeden hit, dead.
trzydzieści dwa, trzydzieści jeden.
Na lewo, na lewo, tutaj, tutaj jeszcze.
Tutaj u góry.
Snajpi do was, trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć, trzydzieści pięć do mnie też. Co, nie, co mówię?
Łyba do, łyba do piasku se weszła.
Tutaj na hydrancie masz już. Ej, kolejny team to jest! trzydzieści pięć krak ma ten, krak ma ten. Kolejny team.
sto dziesięć, sto dziesięć, krak, white, white tam ma.
Daw, tu masz mało.
Ale kurde. O, da.
Masz iść do siebie?
Mu spalę boksa, no i tyle.
Ej, masz leczenie, leczenie H P, H P, H P ktoś, H P ktoś, H P, H P
Jezus, co ja się z nim będę bawił. Dead.
Zabijesz go.
ktoś, H P.
Dobra, jolo! sześć, osiemnaście, krak, dead.
Grach, dead. Nice.
O, mówiłem, że on ściana już.
Daj mi macy, ja nie mam macu, zero.
No, on ma krak, on się leczy, dawaj. Się bardziej rzucaj na to, bo mnie nie zrobił.
Nie, Daf, nie ruszaj się.
Ja ma, ja... Czemu tutaj?
Mówię ci, nie ruszaj się.
To jest sens. Biję biga. Ja mam biga i mały.
Masz już.
Ja mam
To sto trzydzieści.
Nice.
Jezus, jaki debil, jaki debil, kurwa.
dwa, cztery kile.
Spamuję mu w ścianę z takiej tyka, a on ją zaczyna edytować,
dwadzieścia pięć.
A dwadzieścia pięć fragów win?
nie? Przed ryjem.
Yy, pokczam?
dwadzieścia pięć, no.
Chyba widzowie będzie trzeba powiedzieć.
Jaki debil.
A, już trzech mam. No nice. Ja to...
Ja. Ryzyku. Nie tego trafić. Lecz, prawie. Gdzie jest?
Dead.
No, tobie nie wie.
O mnie nie wie.
No nie, nie widzi wędki. A o Danonie, no to o Danonie ta.
Nie trafiłem.
O.
A. Masz daw, chodź daw, chodź daw, chodź daw, chodź daw.
Trafiłem snajpa, no ma krak.
Masz.
Co?
Masz i dojeżdżamy. Podniosłem, masz.
Tak.
Dead.
Dobra, kolejny idzie.
Dobra, czekaj.
O! No.
Dead!
Nice.
Nice.
On chce dobić.
Dobrze, wiesz.
Tak.
I typy z zalewu do nas strzelają. Bo to jest z nich tymem.
No to właśnie z tego. Ci zatoczeni, to ci zatoczeni. Jestem celem, bo oni są do tego. To było od nich celem. Jeden płynie! Trio! Ja pierdzielę.
Chłop.
Okej.
Nikt tak nie gra, jakby coś. Nikt tak nie gra.
Paliłem mu bombę, dead.
Nice. Zatrzymam, trzymam, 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 trzymam.
Jego.
Się dwa. Stał krak ma.
Dostał?
Jeden.
Nice.
Midasa mam. Nie, skasowałeś.
On poleciał do zona.
Ale dostał krakta.
Jeden poleciał do zona.
Midas. Midas ma takiego loa.
Spamuję tam do niego. sto dwadzieścia siedem white?
W zonie, w zonie, w zonie.
Dobra, ja lecę na niego.
To ja go podpalę, jak mogę.
dziewięćdziesiąt trzy dostał.
Dead tutaj.
Dead.
Nice.
Jezu, wysadź. No ma krak ma coś na S.
Dead. On jest powalony.
Z nami. Jest tu kanister może?
Dead!
Tu jest. Podmieniam. Najwal.
Co to nie no?
Moje? W szoku chyba jest.
Dead.
Dobra, nice.
Ej, prawie każdy jest teraz.
Dom?
Widzisz kulka, na prawo.
A widzę, widzę.
Ta, piasek, piasek, piasek. Dobra, zabijmy go.
To jest ta iriska, co nam uciekła chyba, wiesz?
No, kompuję ją.
Chyba tak.
Daf, umrzesz, jak będziesz reloadować, no.
Kurde, ja ginę od zona. Dobra, jestem. Dobra, nice. dwadzieścia sześć.
Nice. dwadzieścia siedem chyba, a nie dwadzieścia sześć, dobra, nie wiem. Jest druga taka giera dzisiaj. Na dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć.
No.
Cztery.
Kurwa, widziałeś to? Celowałem w ziemię, kurwa, i mi dał. sto szesnaście. Dead jeden.
Chodź, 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 Igor, chodź, Igor.
To jest człowiek.
Dobra.
Kurwa.
Aj, ty się śmiejesz.
Typek kupuje coś!
Kurwa, siedem dostał.
Dwa razy jeden.
<laughs> Karma.
No i się chodź mi tam podnieść, co ty robisz?
Czyż mówiłeś o snajpie w głowie?
Typów mamy.
Nie dostałem.
Kurwa.
Klipuję to, klipuję to, klipuję to.
Kurwa.
Dobra, więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, a będziecie na bieżąco pisać swoje pomysły na odcinki w komentarzach. No jeśli wytrwałeś lub wytrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu hashtag arena, ponieważ większość klipów była właśnie z areny. No i co, ja już ci życzę miłego dnia. Cześć, cześć!